Kary, kary, kary. Skończyliśmy z obniżkami cen. Przechodzimy do kar. Nie wiem, czy jesteście ciekawi akurat kar, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. Ja nie jestem z tych, którzy będą straszyć karami, bo już wystarczająco strasznie jest, patrząc na to, co się zmienia i co musimy zrobić, ale to też jest właśnie w tym projekcie ustawy i nie tylko w tym, ale w ogóle w każdej ustawie są kary. I tutaj wyraźnie, jeżeli chodzi o ceny, kara za ceny, o cenach mówiliśmy, więc od razu kontynuujemy. Jeżeli będzie oszustwo przy tych cenach, przy tych zmianach cen, przy tym dopasowywaniu, a nie mówieniu, że to robimy, przy jakichś tam machlojach po prostu z tym związanych, do dwudziestu tysięcy złotych. Dużo. I powiem, dlaczego są to realne kary za chwilę. I to jest coś, co mnie zszokowało, jak to zobaczyłam w Gazecie Prawnej. Jeśli trzy razy przedsiębiorca nie wykona tego obowiązku, to wówczas do czterdziestu tysięcy złotych. Oczywiście na karę ma wpływ charakter, waga, skala naruszenia, wielkość obrotów, dotychczasowe działania czy inne naruszenia, które miały miejsce. Więc to też nie jest tak, że od razu dostajemy dwadzieścia koła, ale to może być na przykład dwa tysiące, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, w zależności od różnych czynników, nakładane to jest decyzją. Jakie jeszcze kary? Kodeks wykroczeń. Tutaj grzywna, gdy przyjęcie, gdy przyjmujemy od konsumenta płatności przed upływem terminu do odstąpienia. To dotyczy akurat wycieczek i pokazów. Dzisiaj o tym nie mówię, ale macie to w e-booku, który można pobrać, e, można było pobrać przy zapisie. Dostaliście takiego dodatkowego maila. Jeżeli nie, ja jeszcze będę w mailach o tym informować i dawać możliwość jego pobrania. Zresztą można to znaleźć na legalny biznes online kropka p l. U O K I K do dwóch milionów euro. Tutaj to już w ogóle są kary z kosmosu, gdy nie można ustalić rocznych obrotów. No i mamy jeszcze dużo, dużo innych kar. Nie chcę ich tutaj wymieniać, żeby nie psuć Wam całkowicie tego wieczoru. I to, co jest dla mnie, co było dla mnie totalnym szokiem, zobaczyłam to naprawdę całkowicie przez przypadek. Kary, to też dotyczy kar i tego, że prezes U O K I K poinformował, że dochody urzędu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku są planowane w wysokości stu prawie trzynastu milionów złotych. Pisałam o tym dzisiaj w newsletterze. I ten największym udziałem w tych milionach będą właśnie kary nakładane na podmioty gospodarcze, które łamią przepisy. I teraz pomyślisz sobie, no dobra, dobra, ale kto tam się dowie, że ja mała firma łamię przepisy. Dowie się, bo no cóż, prezes i cały U O K I K zainwestowali również grube miliony w narzędzie, które ma wyłapywać klauzule niedozwolone z regulaminów przedsiębiorców w internecie. Więc tutaj wszystkie regulaminy, które będą mieć klauzule niedozwolone, a do tej pory można spokojnie znaleźć takich klauzul całą masę, czy całą masę przedsiębiorców, którzy nie mają właśnie chociażby regulaminu zaktualizowanego o przepisy sprzed półtorej roku, Zatem to nie będzie trudne. Tutaj mamy sztuczną inteligencję, która będzie to wyszukiwać. Zresztą można to znaleźć po wyszukiwarce Google'a, wystarczy skopiować treść klauzuli niedozwolonej, wrzucić w wyszukiwarkę i wyskoczą nam strony z tymi regulaminami. To nawet tej wielkiej sztucznej inteligencji nie potrzebujemy do tego. Zatem, no cóż, mogę powiedzieć, mogę tyle powiedzieć, że ten newsletter Katarzyna otrzymują wszystkie osoby, które zapisały się u mnie na newsletter, również na ten webinar, jeżeli się zapisałeś, to dostajesz na inne prezenty do pobrania, albo można to zrobić na stronie legalny biznes online kropka p l. I wracając do tego tematu, moim zdaniem jest to po prostu nagonka na przedsiębiorców, będzie źle, <laughs> będzie źle, więc proszę zwróćcie uwagę na regulaminy, na dokumenty, które macie u siebie i na to, żeby nie popłynąć, bo prawdopodobnie będą się brać najpierw oczywiście za tą średnią półkę, niekoniecznie za tych największych, tylko również za tych małych, więc no po co ryzykować. Kiedy wejdzie w życie właśnie ten omnibus, czyli ta druga część dzisiejszej prezentacji? Przepisy miały zostać uchwalone do dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tymczasem wciąż czekamy na zakończenie tego procesu. Tak jak wspomniałam wcześniej, wiemy, że miały zacząć obowiązywać dwudziestego ósmego maja, no nie obowiązują i standardowo rząd ma dużo czasu na ich wprowadzenie, a my jako przedsiębiorcy będziemy mieć mało czasu, pewnie czternaście dni.